Ostatnie podrygi paliwa E9, P95, PB95 z E5, przypominam, jest nowa E10. No i pytaliście się odnośnie dodatków 4T, ale też do 2T. Zdecydowanie jest to ten szoter. Nawet tutaj macie napisane, że jest przystosowany. Złapię, ostro złapię. Przystosowany jest do silników 2 i 4T oraz i wtryskowych, i gaźnikowych. Więc tutaj mamy gaźnik, więc ja pomimo tego, że ten YCF 190 na pierwszy rozruch chcemy, żeby to paliwko było troszeczkę wzbogacone, no i doposażone w ten dodatek. Robimy mieszankę 2,5 litra paliwka wleję.